Witajcie w kolejnym odcinku podcastu Archiwum Tajemnic Wiary. Dziś zabiorę Was w podróż do Kalkuty, miejsca, które kojarzy się z hałasem ulic, z biedą i cierpieniem, ale też z niezwykłą postacią, która zmieniła oblicze Kościoła i całego świata. Bohaterką tego odcinka jest Matka Teresa, kobieta, którą jedni nazywają świętą za życia, a inni postrzegają przez pryzmat kontrowersji i trudnych pytań. Jej życie to opowieść o miłości do najuboższych, ale także o wewnętrznej pustce i duchowej ciemności, która towarzyszyła jej przez wiele lat. Posłuchacie dziś nie tylko o tym, jak powstało Zgromadzenie Misjonarek Miłości i dlaczego stała się symbolem miłosierdzia, ale także o jej tajemniczych zmaganiach duchowych, które nazwano ciemną nocą duszy. Będzie też o kontrowersjach, o warunkach w jej domach, ostrych poglądach i o darczyńcach, których wybierała. Nie będziemy jednak oceniać. Chcę wam pokazać Matkę Teresę jako postać pełną kontrastów, kobietę, która łączyła w sobie światło i ciemność, świętość i ludzką słabość. A na końcu postawimy pytanie, czym naprawdę jest świętość i czego możemy nauczyć się z jej życia. Zostańcie ze mną, zaczynamy. Na gorących ulicach Kalkuty, gdzie w powietrzu miesza się zapach przypraw, kurzu i ludzkiego cierpienia, pojawiła się kobieta, którą cały świat zapamiętał jako symbol miłosierdzia. Drobna, o ostrych rysach twarzy, ubrana w proste białe sari z niebieskim paskiem. Zawsze z różańcem w dłoni, zawsze z uśmiechem, nawet gdy pochylała się nad umierającym człowiekiem. Matka Teresa dla jednych święta, dla innych postać pełna pytań i kontrowersji. Jej życie to historia miłości i odwagi, ale też mroku, którego sama doświadczała przez dziesiątki lat. Agnes Gonxha Bojaxhiu, bo tak naprawdę się nazywała, urodziła się 26 sierpnia 1910 roku w Skopje, na Bałkanach. Jej ojciec zmarł, gdy była dzieckiem, i to matka wychowała ją w wierze, prostocie i trosce o innych. Już jako nastolatka czuła, że jej życie ma być poświęcone Bogu. Mając 18 lat opuściła rodzinny dom, którego już nigdy nie zobaczyła, i wyruszyła najpierw do Irlandii, a stamtąd do Indii. Tam wstąpiła do zakonu Loretanek i zaczęła uczyć w szkole w Kalkucie. To właśnie w Indiach, wśród biedy i chaosu wielkiego miasta, poczuła wezwanie, które na zawsze zmieniło jej życie. Podczas podróży pociągiem doznała duchowego doświadczenia, wewnętrznego głosu, który mówił, że ma opuścić klasztor i zamieszkać pośród najbiedniejszych. Nazywała to swoim wezwaniem w powołaniu. Wyobraź to sobie, młoda zakonnica, która rezygnuje z bezpieczeństwa, ze stabilnego życia w zgromadzeniu i wychodzi na ulicę, by zamieszkać wśród chorych, głodnych i odrzuconych. To był początek czegoś, co wkrótce znał cały świat. W 1950 roku powstało Zgromadzenie Misjonarek Miłości. Kobiety w prostych sari z niebieską obwódką zaczęły otwierać domy dla umierających, sierocińce i szkoły. Ich celem było jedno – troszczyć się o tych, których nikt nie chciał. Matka Teresa powtarzała, nie możemy czynić wielkich rzeczy.
Możemy czynić tylko małe rzeczy z wielką miłością. Ta prostota, ta bezkompromisowa miłość przyciągała uwagę całego świata. Ale żeby naprawdę zrozumieć Matkę Teresę, musimy zajrzeć głębiej do jej serca, do jej życia duchowego. I to właśnie tutaj kryje się coś, co dla wielu było największym zaskoczeniem. Bo ta kobieta, którą świat znał jako uśmiechniętą, promieniującą dobrocią zakonnicę, wewnątrz toczyła walkę niemal nie do wyobrażenia. Po jej śmierci w 1997 roku ujawniono listy, które przez lata pisała do spowiedników i przełożonych. I nagle okazało się, że Matka Teresa przez prawie 50 lat swojego życia duchowego nie czuła obecności Boga. W jednym z listów pisała: w mojej duszy jest ciemność, tak straszna, że nic jej nie rozprasza. Wszystko jest zimne. Nie ma wiary. Nie ma miłości. Nie ma Boga. Tęsknię i tęsknię, on nie odpowiada. Czy potraficie to sobie wyobrazić? Kobieta, którą miliony uważały za świętą za życia, przeżywała codziennie poczucie pustki i odrzucenia. Modliła się, a jednak miała wrażenie, że jej słowa nie wznoszą się wyżej niż jej usta. To właśnie w tradycji mistyki chrześcijańskiej nazywa się ciemną nocą duszy. Stan, w którym człowiek wierzący doświadcza całkowitego opuszczenia przez Boga. Nie dlatego, że Bóg go opuścił, ale dlatego, że wchodzi w duchowe oczyszczenie, które ma go prowadzić ku jeszcze głębszej wierze. Wielu świętych znało krótkie chwile takiego doświadczenia. Ale u Matki Teresy ta noc trwała nie kilka miesięcy, nie kilka lat, ale niemal całe dorosłe życie. I to właśnie były jej duchowe potyczki. Z jednej strony brak poczucia obecności Boga, trwająca latami cisza i chłód, które odbierały jej wewnętrzną radość. Z drugiej decyzja, że mimo tego nie przestanie służyć, nie przestanie się modlić, nie przestanie uśmiechać się do ludzi. Do jednego z kapłanów pisała: niech Bóg obchodzi się ze mną jak chce, ale ja się nie poddam. Będę uśmiechać się do Niego, ukryta za moją ciemnością. To zdanie mówi o niej więcej niż 1000 życiorysów. Uśmiech, który wszyscy znali, często był maską nie po to, żeby coś udawać, ale po to, by nie obciążać innych swoim cierpieniem. To była jej forma duchowej walki, ukrywać ciemność, żeby inni mogli zobaczyć światło. Można powiedzieć, że jej świętość nie polegała na tym, że miała łatwe życie duchowe pełne pociech i mistycznych wizji. Jej świętość polegała na tym, że w ciemności pozostała wierna. Że przez pół wieku, dzień po dniu, służyła najbiedniejszym, nawet gdy sama nie czuła Boga. I to właśnie jej duchowe potyczki sprawiają, że jej postać jest tak prawdziwa i ludzka. Bo każdy z nas zna momenty, gdy wiara wydaje się słaba, gdy modlitwa wydaje się pusta. Matka Teresa pokazuje, że to nie musi oznaczać końca wiary, ale może być drogą do jeszcze głębszej wierności. Świat ludzki zdawał się widzieć jednak tylko światło.
W 1979 roku odebrała pokojową Nagrodę Nobla. Miliony ludzi podziwiały ją za odwagę i dobroć. Ale na sali w Oslo nie wygłosiła neutralnego przemówienia o pokoju czy współpracy międzynarodowej. Jej słowa były mocne: największym zagrożeniem dla pokoju jest aborcja. To zdanie wstrząsnęło słuchaczami. Dla jednych była prorokiem, który mówił prawdę, dla innych fanatyczką, która łączyła cierpienie z polityką. Kontrowersji było więcej. Jej domy dla umierających, nazywane domami Matki Teresy, często były krytykowane przez lekarzy i wolontariuszy. Zarzucano im brak podstawowej opieki, higieny, środków przeciwbólowych. Chorych kładziono w ciasnych salach, bez diagnostyki, bez terapii. Krytycy mówili, tu się nie leczy, tu się tylko pozwala umierać. Matka Teresa odpowiadała, nie chodzi o to, by leczyć, ale by kochać. By umierać z godnością, wiedząc, że ktoś cię dotyka, że nie jesteś sam. Czy miała rację? A może mogła zrobić więcej? Pytania pozostają otwarte. Innym źródłem sporów były finanse. Do zgromadzenia płynęły ogromne darowizny, nagrody i wsparcie, także od polityków i biznesmenów oskarżanych o korupcję. Przyjęła darowiznę od rodziny Duvalier na Haiti, dyktatorów, którzy gnębili własny naród. Dla jednych to dowód kompromisu moralnego, dla innych wyraz zasady, że pieniądz nie ma zapachu, jeśli można nim pomóc ubogim. Jej stanowisko wobec cierpienia także budziło dyskusję. Mówiła, cierpienie jest pocałunkiem Jezusa. Krytycy uważali, że przez to akceptowała ból zamiast go łagodzić. Ale inni widzieli w tym głęboką duchową prawdę, że cierpienie, choć straszne, może mieć sens, jeśli jest przeżywane w miłości. I znów te pytania i wątpliwości nie zatrzymały procesu jej kanonizacji. Wręcz przeciwnie. Dla Kościoła to właśnie wierność w pustce i kontrowersjach jest dowodem jej świętości. W 2016 roku papież Franciszek ogłosił ją świętą. Świat zapamiętał obraz, drobna kobieta z różańcem w dłoni, pochylająca się nad chorymi. Ale prawdziwa Matka Teresa to także dramat wewnętrzny, kontrowersje, trudne pytania i ciemna noc duszy. Może właśnie dlatego jej postać wciąż fascynuje. Bo pokazuje, że świętość nie jest cukierkowym obrazkiem. Świętość to wierność także wtedy, gdy nie ma się żadnej pociechy, żadnego światła. A teraz pytanie dla nas, słuchaczy. Czy świętość oznacza brak błędów i słabości? Czy oznacza idealne życie bez cieni?
A może prawdziwa świętość to właśnie droga przez mrok, cierpliwe trwanie, miłość mimo pytań i wątpliwości? Może Matka Teresa uczy nas, że człowiek nie musi czuć Boga, żeby mu służyć. Że można być światłem dla innych, nawet wtedy, gdy w sercu panuje noc. Tak kończy się nasza dzisiejsza podróż przez życie Matki Teresy z kobiety, która z jednej strony stała się symbolem miłosierdzia i współczucia, a z drugiej doświadczyła ciemności, wątpliwości i wielu kontrowersji. Jej historia przypomina nam, że świętość nie polega na idealnym życiu bez błędów, ale na wierności mimo trudności. Może właśnie dlatego jej postać wciąż fascynuje i porusza. Bo pokazuje, że można być światłem dla innych, nawet wtedy, gdy samemu idzie się przez noc. Dziękuję Wam za to, że wysłuchaliście tego materiału. Jeśli ta opowieść Was poruszyła, zachęcam, byście podzielili się nią z innymi i wrócili do kolejnych odcinków Archiwum Tajemnic Wiary. Wkrótce znów odkryjemy historie, które kryją w sobie tajemnice, światło i cień. Do usłyszenia.